Jarosław Porwich, Gorzowska Solidarność z synem na obchodach Święta Niepodległości. Bardzo dużo młodych ludzi dziś na obchodach. To dobry znak?
To bardzo dobry znak, chociaż powiem tak, że czuję pewien niedosyt, bo no brakuje mimo wszystko sztandarów wielu szkół gorzowskich, e, brakuje prezydenta miasta, bo chyba jego obecność byłaby wskazana i, i też brakuje wielu flag narodowych na ulicach, Gorzow, na ulicach gorzowskiego miasta. E, ja powiem tak, wydaje mi się, że, że troszeczkę bardziej miasto powinno się przyłożyć do tej uroczystości, ale i tak było wspaniale, i tak dopisała tak naprawdę frekwencja, jest sporo mieszkańców miasta i to chyba cieszy, to jest budujące.
Tego też nie było.